Cześć, nazywam się Krzysztof Król. Sześć lat temu kupiliśmy tutaj dom w Tajlandii, a dwa lata temu zaczęliśmy remont naszego ogrodu. Dzisiaj chcę pokazać Ci, jak zbudowaliśmy tutaj ogród marzeń za trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, więc zapraszam Cię z tarasu do ogrodu. Życie w Tajlandii, jak w każdym innym kraju, ma swoje plusy i minusy. E, plusy, no to jest tutaj cudowna pogoda, ponad trzysta słonecznych dni w roku, e, fajni, uśmiechnięci ludzie, e, dużo spokoju, ci ludzie są spokojniejsi, tacy dużo milsi niż na przykład ci w Europie. Natomiast często minusy są takie po prostu, że <laughs> no nie wszystko jest na czas, nie wszystko jest zgodnie z terminem albo zgodnie z umową. Dlatego, moi drodzy, chcę wam dzisiaj opowiedzieć na filmie właśnie, jak robi się tutaj taki dosyć duży projekt, bo teraz właśnie wychodzimy tutaj z mojego domu, tu możecie w tle zobaczyć, no to jest właśnie ten główny dom. Natomiast kilka lat temu zbudowaliśmy właśnie dom gościnny. W zasadzie zaraz po kupnie to była pierwsza rzecz, którą robiliśmy. Zaraz go zobaczycie, albo może wyjdziemy w ogóle <laughs> dookoła niego. No i ja go zbudowałem po to, żeby właśnie moi przyjaciele czy moja rodzina w momencie, kiedy przylatują tutaj do Tajlandii, mogli po prostu się zatrzymać tutaj. Mamy w tym domku cztery sypialnie, dwie łazienki, jest kuchnia na etapie sprzątania po ostatnich gościach. Także w środku wam nie będę pokazywać, może nagram inny film, jak wam się będzie podobać, więc wrzucajcie łapy w górę, komentujcie, to wam pokażę, jak wyglądała budowa tego właśnie domku gościnnego. Natomiast teraz pokażę wam ogrody, czyli właśnie to, co jest tutaj i to, co jest tam i tam, czyli dookoła właśnie tego domku gościnnego. Poprzedni właściciel nie bardzo dbał o ten dom, bo przylatywał tutaj no raz w roku na dwa miesiące, a jako że jest to bardzo duża posesja, bo jest tu w sumie tysiąc dwieście metrów kwadratowych e, przestrzeni i tarasów, e, i pokojów, kilkadziesiąt pokojów, dwa tysiące czterysta metrów, czyli dwadzieścia cztery ary ziemi, no to jest, jest co z tym robić. Także było to troszeczkę zaniedbane. No i pierwszą rzeczą, od której zaczęliśmy, to było właśnie to, żeby zagospodarować ten teren. Czyli właśnie wyrównać tutaj ziemię. Przywieźliśmy tutaj kilkadziesiąt, dokładnie chyba trzydzieści siedem ciężarówek ziemi. <laughs> Następnie dobudowaliśmy jeszcze właśnie ściany retencyjne, tak żeby ta ziemia się odpowiednio trzymała i nie sypała do sąsiada, bo u sąsiada jest no niżej jakieś półtora metra <laughs> i tak samo z drugiej strony tam za mną. Więc to było pierwsze, co zrobiliśmy. Następnie po wybudowaniu właśnie tej ściany retencyjnej, którą tutaj widzicie po bokach, wybudowaliśmy tutaj resztę ścian, no i zaczęliśmy to wszystko gospodarować. Pierwszym, co zrobiliśmy, to było to, żeby posiać tutaj trawę, bo w Tajlandii niestety ziemia jest całkowicie gliniasta i kiedy przychodzi tutaj sezon deszczowy, on jest tak hardkorowy, że po prostu przez kilka miesięcy, no <laughs> tego deszczu jest sporo, a jak on przychodzi, no to powoduje natychmiastowe powodzie.
to musieliśmy od razu coś tutaj posadzić po prostu, bo cała ta ziemia, jako że jest tutaj lekki skos, by właśnie spływała. <laughs> Drugą rzeczą, którą zrobiliśmy, to było to, żeby posadzić to, co tu widzicie, czyli właśnie kilka kokosowych palm. Niestety, później robota na kilka miesięcy została całkowicie zatrzymana. Mieliśmy jeszcze wiele tutaj planów dookoła, które zaraz wam pokażę. Ale niestety po prostu gość, który już na nas wiele roboty wykonał, no uciekł po prostu, zabierając ze sobą trzydzieści kilka tysięcy złotych i sprawa skończyła się w sądzie. <laughs> W, w sądzie tajskim, w którym wygraliśmy tą rozprawę. No mówię, zajęło to wiele miesięcy. Do dzisiaj gość nam to spłaca. Aktualnie jesteśmy w momencie, kiedy przestał spłacać i już będziemy jego samochód zabierać, a raczej będą, będzie to robić policja i odpowiednie służby. Natomiast to jest może temat na inny film, jak wygrywa się sprawy w tajskim sądzie. No, ale wracając do rzeczy przyjemnych, to już nauczony doświadczeniem stwierdziłem, że najpierw trzeba zbudować rzeczy te podstawowe, czyli nie zaczynać na przykład właśnie od sadzenia drzew, od wykańczania, tylko zacząć od rzeczy najgrubszych. Więc mieliśmy na początku tutaj, dookoła właśnie temu, tego domu gościnnego, wiele różnych rzeczy, które planowaliśmy zrobić. Na przykład to, co widzicie tutaj, czyli ten cały daszek, to się po tajsku nazywa sala, czyli właśnie taki przewiewny daszek, który chroni przed słońcem czy deszczem. No to musieliśmy całkowicie go rozebrać. Niestety już poprzednia konstrukcja całkowicie się rozlatywała. No i zdecydowałem się, żeby zrobić tutaj właśnie dach płaski. Akurat znaleźliśmy dobrych gości, bo goście tutaj wylali dwunastocentymetrowy beton, zb- podwójne zbrojenia, dwanaście milimetrów grubości stali zbrojeniowej i dwie takie kraty po prostu co dziesięć centymetrów położone. Do tego zatopiliśmy w tym wszystkie rurki pod kable elektryczne, żeby było światło, żeby był wiatrak. No i zaczęliśmy robić dalej. Później zajęliśmy się tym, żeby zrobić tutaj schody, więc dorobiliśmy te schody, dorobiliśmy również tamte schody, które chcę wam teraz pokazać, bo są po prostu piękne. Niestety to już były schody, <laughs> ale każdy miał inny wymiar. Każdy schód po prostu wcześniej jakiś robotnik <laughs> no, miał chyba jakieś zezowate oczy albo za dużo pił. <laughs> Natomiast były tu schody, że jeden miał dwadzieścia centymetrów wysokości, jeden piętnaście, a jeden dwadzieścia pięć, więc chodziło się tak po prostu jak Akademia Głupich Kroków w Monty Pythonie, więc musieliśmy całkowicie to wszystko zniszczyć i wybudować na nowo. Kawałek ścieżki tam był, natomiast ja stwierdziłem od razu, fajnie będzie wyglądać, jak dobudujemy tutaj jeszcze donicę, że właśnie jak się wchodzi z tych schodów, jak wchodzę sobie do tej sali, to tu dwie roślinki rosną. Jeszcze nie rosną, bo widzicie, <laughs> jeszcze ich nie posadziliśmy. Czekamy cały czas na dostawę. Zadbaliśmy o największe detale, czyli na przykład o to, żeby na dole było odwodnienie w takiej donicy, żeby po prostu woda, która się przy, z deszczu będzie lała, miała się gdzie wylać, później kamyczki. Tak samo tutaj na przykład, kiedy zrobiliśmy te donice, to tego nie widać, ale one tak samo mają właśnie od spodu rurkę, która idzie tam do ogrodu. W Tajlandii deszcz pada często bokiem, bo jest taki wiatr, więc pozwala, żeby ta woda po prostu tutaj nie robiła dookoła kałuży, jeszcze takiej przez ziemię ciemnej, na tym właśnie, na jasnej posadzce, tylko żeby to wyglądało ładnie. Co dalej? Dalej budowaliśmy, <laughs> no, wylewaliśmy beton. I powstały właśnie te schody, bo w ogóle tej ścieżki tutaj nie było. Musieliśmy zrobić tutaj fundamenty. Później inna ekipa, również nie bardzo z wycentrowanymi oczami, zaczęła te schody budować.
Musieliśmy je później no, nadlewać, ścinać, żeby właśnie były ładne. Natomiast widzicie, efekt jest całkiem, całkiem niezły. Więc można już teraz dookoła tego domu tą ładną ścieżką właśnie się przejść. Kolejna rzecz to było to, żeby ogarnąć właśnie wszystko to, co się dzieje pod domem. Ja tu wpadłem na taki pomysł, żeby przede wszystkim ogarnąć w ogóle tutaj odpływ wody, także woda, która się ze wzgórza zbiera, żeby miała miejsce, ona oczywiście ma tam jeszcze różne podziemne właśnie rury takie drenażowe, natomiast tu, że jakby się tej wody było dużo, a w Tajlandii, tak jak mówię, często to jest poziom powodzi, to żeby mogła się zlać po prostu do samego końca i tu idzie, później jest gruba rura, która przechodzi tędy, tu jest ukryte ze sztucznej trawy właśnie kolejna studzienka i tam idzie później do studzienki na końcu pod ścianą. O właśnie tu. I tam wpływa i idzie pod ziemię. A pod ziemią co jest? Kanał, który idzie tutaj właśnie pod ścianą, również taki duży dosyć, myślę metr na pół metra. I tam cała woda tutaj z naszego całego wzgórza może się właśnie zlać, nie napiera na tą ścianę, tylko się zlewa i idzie później do głównego odpływu z całego projektu tutaj willowego. Więc wróćmy dalej pod dom, bo tam są ciekawe rzeczy. Tu pod domem zbudowaliśmy taką przestrzeń. Ha, właśnie, zastanawiacie się, po co to w ogóle jest. A to jest po to, bo tak zagospodarowaliśmy resztę domu, że nie było nigdzie żadnej takiej pracowni. I teraz, kiedy mamy jakiegoś pomocnika w domu, który na przykład potrzebuje oszlifować jakieś drewno, coś pomalować, to tu jest właśnie zrobiony spływ w tą stronę. Z tego jakby stołu zrobiony spływ w tą stronę. To jest wszystko zrobione z zbrojonego betonu, także nigdzie się to nie rusza. Natomiast tu można sobie spokojnie pracować, bo jest chłodno, nie ma słońca, nie pada tu deszcz, czyli to, co Tajowie uwielbiają. Chłodno i żeby nie padało. No, to mój synek właśnie przyszedł, więc może z nami będzie na tym filmie. Wojtuś, powiedz dzień dobry. Dzień dobry, tak jest, kochany Wojtusiek. Tak, jest miecz, jest wszystko, jest koszulka z pierwszego biegu w życiu. Jak widzicie, otóż palmami przy okazji nie wszystko zawsze się udaje. Jak widzicie, ta kokosowa palma, no niestety straciła swoją koronę. Po prostu zdechła. Tutaj ludzie zasypali ją ziemią i palmy lubią oddychać, dlatego często możecie zobaczyć po korzeniach właśnie o to, że te korzenie są na wierzchu, ponieważ one po prostu potrzebują oddychać, a myśmy ją zasypali półtora metra do góry ziemią. No i co dalej robiliśmy? No to właśnie, gdzie idę, tą ścieżkę trzeba było przebudować, żeby była ładna. Tu zbudować ścieżkę, proszę bardzo, właśnie, która okrąża cały dom. No i tu widzicie, wejście jest właśnie do domku gościnnego. Pewnie zastanawiacie się, co to takiego ładnego jest tutaj na schodach, na tych chodnikach, w sali, wszędzie w środku. Moi drodzy, to się nazywa sandwash. I jest to specjalna metoda wykończenia, która polega na tym, że miesza się po prostu różnego rodzaju kamienie, więc można sobie wybrać tutaj różne kolory. Są to małe takie kamyczki, można dobrać też wielkość i miesza się je z cementem i następnie układa się to po prostu jak tynk, tynkuje się tymi kamyczkami z cementem. Natomiast trzeba je tak samo też ubijać, żeby one się właśnie ładnie, równiutko ułożyły, więc taką szpachelką gość cały czas to ubija. Następnie później zmywa wodą tą warstwę cementu, która jest na wierzchu No czeka się jeden, dwa dni, a następnie kwasem solnym wypala się jeszcze właśnie resztki tego cementu. No i zostaje nam wtedy taka piękna właśnie powierzchnia, przy której mamy kamyczki e, widoczne, a pomiędzy nimi piękny cement. Minus tego jest taki, że ciężko to utrzymać w czystości, bo po prostu ten cement, mimo tego, że jest impregnowany, no to on troszeczkę jednak jest porowaty, chłonie i, i trzeba to często czyścić, zwłaszcza jeśli jest białe, tak jak u mnie. No ale to, na tym się nie zakończyła nasza zabawa właśnie z betonami, bo tak jak wam powiedziałem, najwięcej mieliśmy roboty właśnie w tej sali, czyli w tym daszku. Zaraz wam powiem, czemu to drzewo jest tak właśnie dziwnie posadzone, <laughs> ale to, to jest wszystko zgodnie z planem. Natomiast, no właśnie, tam musieliśmy nadlać, bo w ogóle ta sala cała się wykrzywiła, więc ja stwierdziłem, że nie chce mi się jej burzyć całej od fundamentów budować, bo to by jeszcze potrwało dwa miesiące i kosztowało dwa razy tyle. To po prostu wyrównaliśmy podłogę, wyrównaliśmy słupy i ona troszeczkę opadła. Liczę na to, że ona już się po prostu ustabilizowała, bo już woda się nie będzie wymywać. Tu też mamy zrobione odwodnienie, czyli ta woda tutaj nie wpływa ani nigdzie. Tutaj po prostu kanałem się zlewa do końca. Plus jest jeszcze rura drenażowa przed nawet tym kanałem <laughs> dookoła, także powinno być bezpiecznie. Jak się kiedyś zacznie obsuwać, to, to będzie nowy projekt i nowy film później na YouTubie. Tu też drzewo, zobaczcie, jak dziwnie posadzone, później wam powiem czemu. Tak bokiem trochę, nie? Ale to jest wszystko zgodnie z planem. A zanim przejdziemy dalej, moi drodzy, to mam dla was dwa prezenty. Pierwszy jest taki, że w niedzielę o dziesiątej poprowadzę dla was szkolenie i pokażę wam kilkanaście trików finansowych, które po prostu pomogą wam lepiej radzić sobie z kasą. Nie tylko po to, żebyście robili takie <laughs> szalone projekty, ale po prostu, żeby dobrze wam się żyło. Więc wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez webinar i tam zapisz się na to szkolenie w niedzielę o dziesiątej. A oprócz tego też we wrześniu spotykamy się w Krakowie, we Wrocławiu i w Warszawie na szkoleniu Odkryj swoją moc. Więc wejdźcie sobie na stronę odkryj swoją moc kropka com. Tam znajdziecie, moi drodzy, właśnie bilety teraz w promocji, gdzie nawet za niecałe dwieście złotych możesz wziąć udział w całodziennym szkoleniu, gdzie będę na żywo. Zrobię dla was taką niesamowitą, nie tylko imprezę, bo <laughs> nasze szkolenia to są połączone z imprezą, ale przede wszystkim cały dzień wiedzy i cały dzień po prostu praktycznych informacji, jak możesz odkryć swój pełny potencjał, na którym sięgniecie również do swojej przeszłości, po to, żeby naprawić relacje ze swoją rodziną, z ojcem, z matką, wyprostować różne rzeczy, które działy się w przeszłości, także będzie się naprawdę grubo działo. Zapraszam Was, odkryj swoją moc kropka com, tam spotkamy się na żywo w tym roku w Krakowie, Wrocławiu i w Warszawie. A my lecimy dalej z filmem. Cyk, tutaj zbudowaliśmy, popatrzcie, to. Czyli właśnie tą w kształcie litery U, wielką donicę i jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć donic właśnie dookoła przy wjeździe do domu.
Także w momencie, kiedy tutaj się wchodzi, chodźmy, chodźmy tam. Tutaj jest parking właśnie dla gości. Każda ta donica ma prąd, nawodnienie, pięknie też odwodniona. Wymyśliłem taki plan, żeby tu wszystko było podświetlone, że w nocy po prostu jak się wjeżdża, to żeby wyglądało to jak bajka. I powiem wam, jestem bardzo zadowolony z efektu. Wszystko przyozdobiliśmy takimi kamieniami. I te kamienie zobaczycie właśnie na dole w tym domu gościnnym, dookoła pralni, dookoła biura i dookoła tam e, parteru. A tutaj są dookoła tych donic. To była kupa roboty, dużo pieniędzy też, bo w sumie kilkadziesiąt tysięcy, tam koło dwadzieścia trzydzieści. Sprawdzę dokładnie i wam później to wrzucę. Poszło na te kamienie, natomiast wyglądają one prześlicznie, po prostu strasznie mi się podobają. No i robią takie wrażenie właśnie wielkiej solidności. Tam jest betonowa donica i ona jest właśnie tymi kamieniami dookoła wszędzie obkuta, więc zrobiliśmy właśnie tych kamieni bardzo dużo tutaj, goście pracowali kilka miesięcy nad tym tematem. Każda palma ma właśnie tutaj swoją lampkę, albo dwie nawet, bo w tamtych donicach są po dwie. Jest tutaj, to widzicie, to jest nawodnienie, z tego tutaj woda pryska wszędzie dookoła do donicy, a to co wcześniej co wam powiedziałem, że palmy lubią mieć korzenie na wierzchu, bo lubią oddychać przez te korzenie. Popatrzcie się, co ta palma robi. Z tyłu to wszystko tam, to są właśnie korzenie, którymi ta palma po prostu sobie oddycha. Wyrównaliśmy teren, posadziliśmy trawkę, to trzeba było usunąć te stare różne tam jakieś korzenie dziadostwa, wrzucić właśnie warstwę piasku, następnie warstwę ziemi specjalnej i posadzić z takich kwadratów pięćdziesiąt na sto centymetrów trawę. Akurat ta trawa jest najtańsza ze wszystkiego, bo kosztuje chyba dwa albo cztery złote za metr kwadratowy. Także jest to dosyć tania sprawa. Oczywiście widzicie, te palmy też są podświetlone. Tu jest też wszędzie, w całym ogrodzie są lampy. I powiem wam coś, że te lampy wszystkie to robiła moja żona. <laughs> Oczywiście mieliśmy tutaj ekipę, która to zrobiła, ale spartolili robotę, więc trzeba było po nich to wszystko poprawiać. I moja cudowna żona te lampy, kable ponaprawiała po tych wszystkich ludziach. Możecie zobaczyć, że też wszędzie w ogrodzie jest to, czyli właśnie nawodnienie. Wszędzie jest nie tylko w donicach, ale w całym już teraz ogrodzie jest kilkadziesiąt w sumie stacji, mniejszych lub większych, bo pokażę wam większe. Duże stacje właśnie, które wyjeżdżają po prostu i one nawet na dziesięć piętnaście metrów mają zasięg. No i do tego jest zrobiony cały system tutaj w pralni, bo pralnię też żeśmy robili na nowo. O, proszę bardzo. Tu są wszystkie timery do każdej strefy, bo tu jest w sumie sześć stref. Pierwsza leci pierwsza, a później każda następna ją wyłącza. Tu jest pompa i filtr, natomiast tu dorobiliśmy właśnie kilka zbiorników, bo kupiliśmy dwa takie zbiorniki po tysiąc pięćset litrów. Zbudowaliśmy do nich całą taką konstrukcję, żeby były na odpowiednim poziomie. Dlaczego? Ponieważ tutaj jest zbiornik pięć tysięcy litrów <laughs> właśnie, czyli razem siedem tysięcy litrów jest na cały dom gościnny i na zraszacze. Po co zapytacie? Ano po to, bo w sezonie suchym bardzo często tutaj po prostu woda nie dochodzi, więc albo trzeba ją zamawiać, albo poczekać po prostu na drugi dzień na przykład. Także takie zbiorniki pozwalają nam dwa, trzy, A w głównym domu mamy chyba z piętnaście tysięcy litrów, to nawet na cztery dni spokojnie funkcjonować i nie ograniczać zużycia wody. No to co? O tych kamieniach już wam powiedziałem, widzicie, one się tu wszędzie przewijają, popatrzcie tu. Zbudowaliśmy nowe ściany, również trzeba było tutaj pozmieniać parę rzeczy. Te kamienie tutaj są, tu jest też rura drenażowa, idzie tam wszędzie, żeby się woda nie lała pod dom, tylko żeby właśnie spływała tutaj do tej rury. Tu są rury drenażowe obok mnie. Oczywiście tutaj zrobiliśmy podobnie, czyli jak skończyliśmy wszystkie betony, wykończenia, no to wjechała tutaj koparka, <laughs> żeby wyrównywać ziemię. Pokażę wam tutaj, jak śmiesznie Tajowie potrafią koparką przejechać, żeby nie zniszczyć tych kostek, które mamy tutaj na wzgórzu. Jedno z najśmieszniejszych drzew, jakie mam w ogrodzie, bo popatrzcie, jakie ono jest grube na dole. Prawie w ogóle nie ma korzeni. <laughs> Później ma takie trzy głowy, no i wysokość jakieś pięć metrów, więc sięga tam jeszcze prawie do dachu. No, tu wszystko oczywiście pod małym domkiem ogarnialiśmy. Robiliśmy naprawę wszystkich pęknięć, wszystkich jakichś bombli, które się pojawiły pięć lat temu, <laughs> jak pierwszy raz to zrobiliśmy. Pod małym domkiem, pod domkiem gościnnym, daliśmy tutaj też, widzicie, jest geowłóknina. Proszę bardzo, o. Tu widać. Nawieźliśmy tutaj tysiąc pięćset takich worków kamieni. <laughs> Przywieźliśmy właśnie i one tu są wszędzie wysypane. Bo wcześniej tu była po prostu ziemia. A widzicie, że to ładnie wygląda. Plus moja żona posadziła takie przepiękne roślinki, które jeszcze czynią to ciekawszym. Oddzieliliśmy to dużymi kamieniami, które wzięliśmy tam od chłopaków z ogrodzenia, te największe, więc tutaj oddzielają właśnie trawę od kamyczków. Jak na razie w miarę się to spisuje, chociaż tu widzicie z kosiarki coś tam wpada, ale nie jest źle, więc te kamienie się to cały czas trzymają. No, a miałem wam powiedzieć, dlaczego te palmy mają takie tutaj drewniane w ogóle konstrukcje i czemu one są tak dziwnie posadzone. Tak się, moi drodzy, właśnie obudowuje palmę, czy jakieś drzewo. Tu jest akurat, no, drzewo, więc ono potrzebuje sześć miesięcy, rok, czasem trzeba czasem drugi raz to zbudować. A to jest w stanie trzymać to drzewo nawet przy największej wichurze, że ono się po prostu nie wywraca, więc są wbite te pale. To jest specjalna właśnie konstrukcja, którą zobaczycie tutaj wszędzie przy nowych drzewach. Te drzewa, zobaczcie, tutaj one są tak krzywo nad drogą właśnie posadzone, bo to słuchajcie, był taki plan, że to drzewo my przesadziliśmy z drugiej strony domu. Ono tam rosło w rogu i bardzo brzydko wyglądało. Natomiast ja wpadłem na pomysł, że właśnie zrobimy tutaj taki daszek. Daszek nad tą drogą. A później jak ten daszek zrobiliśmy, się okazało, że to jest tak piękne i super, jeszcze w dzień nie jest gorąco. Tam jest posadzone następne i tam jest jeszcze jedno, więc jest teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich daszków. To jest jedno z najpiękniejszych drzew, bo ono ma prawie cały rok te piękne kwiaty, słynne właśnie takie tajskie, ale oprócz tego te kwiaty Przepięknie pachną, po prostu cudownie pachną i to całe drzewo, jak ono jest w tych kwiatach, zobaczcie, ono teraz i tak ma mało tych kwiatów, bo teraz jest taki okres, że ono zrzuci liście, zrzuci kwiaty, a później na nowo będzie je budować. I mamy różne kolory, różne, inny kolor ma inny zapach. Ja szukałem właśnie takich palm, które są unikatowe. No one kosztowały na, po kilka tysięcy złotych. Ta ma kilka metrów, zobaczcie, ma takie głowy wielkie. To jest podobny gatunek właśnie do tych palm. Tu są cztery głowy, ale jeszcze ich nie otwieramy, żeby trawa tutaj się przyjęła. To jest też właśnie podobne z tymi głowami, tylko troszeczkę inna odmiana. Tu jest jeszcze inne, jak je zobaczyłem, się zakochałem, powiedzieli mi ogrodnicy, ono już zdycha, to już nic prawie to drzewo nie przetrwa, ale ja i tak je chciałem, więc daję mu szansę, cały czas podlewam tutaj, staram się dbać, bo ono po prostu wygląda jak taki puchar, jak takie świece, jak takie świece, które tam Grzegorz by zdmuchnął. Tu widzicie pod spodem, zobaczcie, jest ten sam pomysł, czyli geowłóknina, białe kamyczki. Na ścianie są właśnie te duże kamienie. Tam są właśnie sterowniki od zraszaczy. To są właśnie zawory, które są na wierzchu, że jakby się coś psuło, a one czasem się psują, to wszystko można tu naprawić, jest dostęp, więc nie trzeba tam kopać i wszystkiego rozwalać. Tanfa, czyli właśnie ma zupełnie inny kolor i takie piękne liście. Tu jest podobna palma z takimi liśćmi, ale inny zupełnie kolor. Tu macie znowu tą palmę z głowami, <laughs> więc to jest moje ulubione. E, tu jest głów, słuchajcie, to drzewo kosztowało sześć tysięcy złotych i wzięliśmy od ogrodnika sprzed jej domu. Po prostu zapytałem, czy chce nam to sprzedać. Powiedziała, no za pięćdziesiąt tysięcy batów. To wziąłem, ono ma pięć metrów i te głowy ma naprawdę przepiękne po prostu. To jest coś niesamowitego. To jest palma daktylowa, więc powinna mieć kiedyś daktyle. To jest właśnie ta podobna do tamtej małej, chyba nawet taka sama, która była przy głowach. I ona ma takie wielkie, popatrzcie się, jakie ma unikatowe liście. A tu znalazłem jeszcze inne palmy. Popatrzcie się i sobie je tak bokiem posadziłem tu przy bramie, tak żeby one właśnie jak się wjeżdża, to żeby od nich jeszcze odchodziły te palmy. Ta trochę ma problem, ale widzę, że już jest z nią lepiej. No i takie jest właśnie, moi drodzy, wejście do domu. I tak wygląda ten ogród. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. No i oczywiście kosztowało to mnóstwo pieniędzy, mnóstwo pracy, a przede wszystkim pracy mojej żony, bo moja żona tutaj wykonała tak gigantyczną robotę. Robiła tyle różnych rzeczy, których oni nie potrafili robić albo robili źle. No teraz mamy coś, coś po prostu pięknego. Piękne miejsce, gdzie można się tutaj przechadzać przez ten tropikalny właśnie ogród. W słoneczny dzień, w deszczowy dzień, w dzień, w nocy jest inaczej, ale jest, myślę, równie pięknie. Także napiszcie, co o tym myślicie, moi drodzy, <laughs> co o tym myślicie, czy wy byście się właśnie zabrali za taki projekt, czy tutaj w Tajlandii, na drugim końcu świata, w innym języku, z ludźmi, z inną kulturą zupełnie, czy chcielibyście takie coś po prostu budować? Udostępnijcie dalej film. Oczywiście wrzućcie łapę w górę, subskrybujcie tutaj kanał, moi drodzy, obserwujcie cały czas, bo głównie <laughs> daję wam tutaj materiały edukacyjne, natomiast dzisiaj troszeczkę coś innego, troszeczkę coś z innej półki. Więc subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się, miejcie dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!
dziewięćdziesiąt dni, wyzwanie do spełnienia. Magików mistrzostwo, nie ma zwątpienia. Elita V I P w górę, szybu wznoszenia. Jadę przez życie, to jest moje marzenie.